Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek Mapy Skarbów. W tym odcinku poszukamy skarbu w lokalizacji Północne Clingman, czy jakoś tak. Mam już zaznaczone punkty, więc jedziemy na miejsce. Jesteśmy już na miejscu, więc jedziemy do pierwszego punktu. W pierwszym punkcie nie ma skarbu, więc jedziemy do kolejnego. W drugim punkcie też nie widzę skarbu, więc jedziemy do trzeciego punktu. No i w trzecim punkcie mamy skarb. No to jeszcze punkty bez żółtego pola, więc to byłoby na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.